<laughs> To lecimy z koksem. Hej, córko, pomogę ci, bo wiesz, nie jestem jednościp. Aż chyba makaza, mówię se.
Gruba sraczka, zabij się.
I z mocą pentagramu, wiesz, rach, ciach, ciach, weź zabij się. I wiesz, normalnie chcę od ludzi koks, ale twój stary to szatan, wiesz?
Dzięki.
Na co ci kelner, kiedy kucharz tu jest? Wow. Na co ci kasa, skoro jest OnlyFans? Pomogę wygrać ci co tylko tam chcesz. Szampan, wóda, chatka, żura, to tylko start. To był duo dnia jeden. Ten pół człowiek i pół jeleń. Pocieszę cię, gdy bitcoin nie sprzedaje się, twój sąsiad komornik.
Zgadza się.
Pomagam ci w dzień i noc i niepotrzebny mi jest żaden koks. Pamiętasz, jak kibel zapchałem dzieckiem ci?
Ty kurwa, coś sobie myślał. Debilu ty.
Serio się cieszę, że łączy nas ta więź.
O.
Jesteś jak dziecko, co umila mi dzień. Co? Nie każda rodzina musi mieć happy end. Ej, chwila, moment. To w sumie zabawne, możesz mi mówić stary. Mówią, że jak wciąż szukasz pomocy, mądrze jest wybrać drogę rozkoszy. A kiedy nad głową tkwi zła chmura, nie zwlekaj, tylko już wypij Red Bulla. I tak się składa, że masz go we krwi. Niestety są też chwile, gdzie twój stary jest panem, albo jeszcze gorzej jak winiary. Odpierdol się, panie. Stary, spadaj z mojej piosenki. Twoje piosenki? Ja zacząłem. Ja śpiewam, więc ja skończę. O ty wredna durna suka.
To ja, tak to ja, wiem, że wszyscy czekaliście na mnie. Jestem tu, o chuj, trochę zajęło, ale odwiedziła was znów. To ja, to ja, Mercedes Benz.
No i kto pytał?